Siódma, siedem. Wychodzę z domu. Cweluch zapierdala. Bo tak to ostatnie dwa dni, tak wyjeżdżałem, to cweluch zapierdala. Teraz już jak wy, wychodzę z domu, to cweluch. Bo zapomniałem kluczyka z domu, no i poszedłem jeszcze raz. A jak się idzie drugi raz, no to już cweluch, nie? Więc widział w kamerach, no to nie miał się na co oglądać, bo tak to by poczekał, jak będę wyjeżdżał. Także kamery, G P S-y sprawne. I cweluchy w akcji. Od Boss Cwela Rangera.